Hejka widzowie, to dzisiaj was to nasz kolejny roleplay i będzie coś, myślę, że będzie super. Yy, mam nadzieję, że wam się spodoba, to jest jakby ale niespodzianka, więc no mam nadzieję, że będzie super. Dobra, zaczynamy. Hejka widzowie, mam dla was moją niespodziankę. I dlatego jest, czemu jestem tutaj, jestem, czemu jestem tu na torze? Przez to, że przyjedzie do nas nowy koń. Tak, nowy koń. Wczoraj go, y, wczoraj już umawiałam się i dziś do nas przyjedzie. Po prostu to jest koń moich marzeń. I po prostu się cieszę tak bardzo, że po prostu, no nie wiem, bo kocham konie ardeńskie i podpowiem wam już, że to jest koń ardeński, to jest klacz o imieniu Magma. Magma, tak, Magma. Ona ma siedem lat i no jak kocha wy, wybryki i tak dalej. Jeszcze jej nie widziałam aż na żywo, ale widziałam po zdjęciach, ale po zdjęciach nie jest też jako prawdziwe, to nie jest po zdjęciach też prawdziwe, więc może być, może być, albo no nie, mo- nie musi być zawsze idealnie na zdjęciach, więc tak. I po prostu, po prostu, po prostu tuf, trzy razy po prostu, po prostu nie wierzę, po prostu nie wierzę, co ja gadam, dobra, nie, po prostu, ach, ciągle mówię po prostu, bo to było moje marzenie, po prostu mieć ardeńskiego konia. Mam, moje ulubione rasy to jest ardeńska fior i fiord, fiordzik. Więc tak, więc <gasps> jedzie! Widzę auto, koniowóz. Dobra, biegnę. Biegniemy tam. O, jakaś dziewczyna jeździ. Siemano! Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Jest! Dobra, ogólnie zobaczycie go, jak będę go wyprowadzać, więc mega się cieszę. Więc biorę mojego konia, moich marzeń. Dobra, ja już biorę, y, idę tam, biorę uwiąz i idziemy. I aktualnie, widzowie, mój koń moich marzeń przyjechał. Właśnie już się ubiorę. Tam, tam, tam. Tak, to ona, po prostu koń moich marzeń. Nie wierzę w to, że ją mam. Idziemy właśnie już do stajni. Po prostu nie wierzę.
Idę się z nią zapoznać. I jutro robimy z nią sesję, tak. I jutro i dzisiaj może na nią jeszcze wsiądę, żeby, żeby się oswoiła bardziej. No, żeby poczuła, że nie jest tu, że nie jest tu u, u kogoś. Więc tak. No dobra, więc no tak. I zobaczycie kolejny filmik, jak już ją będę, no zobaczycie, jak już będę miała trening i ją nakarmię.